A teraz konkretnie, czy w ciągu minionych 5 lat Polakom żyje się lepiej czy gorzej? To znaczy, czy za pensję można lepiej czy gorzej się utrzymać w średniej tego społeczeństwa?
Wie pan, znowu generalizacja. Ja przypuszczam, że taka jest prawda o tym społeczeństwie, że dużej części społeczeństwa żyje się na pewno gorzej. Nie mam co do tego wątpliwości, ale też trzeba pamiętać, że znacznej części tego społeczeństwa żyje się lepiej. I nawet chyba
A to bardzo polityczne sformułowanie, dużej i znacznej.
pozytywne... Nie, bo chcę panu powiedzieć. Tak, bo chcę powiedzieć, ja nie mam dokładnych danych. Ja nie lubię operować pewnymi ogólnikami, każdy mi może powiedzieć, że to nieprawda. Ale z tych danych, które ja się ostatnio zapoznawałam, też bardzo takich ogólnych, wynika, że mniej więcej 50%, może trochę powyżej 50% społeczeństwa już odczuwa korzyści z tego systemu, który został wprowadzony 4 lata temu. Ale równocześnie, jak widzimy, 50% pozostaje tych, którzy nie odczuwają tych korzyści, a część, no na pewno cała grupa bezrobotnych, na pewno cała grupa ludzi, którzy żyli w tym tak zwanym ukrytym bezrobociu, czyli mieli tę pracę w jakimś urzędzie, dostawali jakąś marną pensję, ale ta pensja marna nie dawała tego poczucia, że ona jest marna, bo za nią praktycznie nic nie można było kupić, bo były puste sklepy. Jeżeli z taką samą pensją następuje zderzenie z pełnymi sklepami, to frustracja społeczna jest tym większa.
Mówiła Pani pięknie o karcie socjalnej. Kiedy ona mogłaby być wprowadzona? Czy i kiedy będzie nas stać, żeby zbuntować się przeciwko regułom Międzynarodowego Funduszu Walutowego?
Wie pan, to też nie jest tak, że ten, ja bym proponowała, żebyśmy może nie mitologizowali tego funduszu walutowego, bo on właściwie stawiał na takie rzeczy jak zmniejszanie deficytu budżetowego i ograniczanie inflacji, co jak na razie widać wyszło nam na korzyść. I również i te partie, które krytykowały dyktat Międzynarodowego Funduszu Walutowego, teraz obejmując władzę, także współpracują z Funduszem Walutowym i co więcej, mają nawet wymierne korzyści dla siebie jako partii rządzącej, ale i dla całego społeczeństwa, z tego względu, że jak widzimy następuje redukcja naszych długów, o co myśmy zabiegali, ale właśnie dzięki temu, że takie są wyniki gospodarcze, jakie są, można było to uzyskać. Także tu bym tego nie mitologizowała.
Czy fakt rekrutowania członków rad nadzorczych Narodowych Funduszy Inwestycyjnych z grona ludzi o długim stażu zawodowym uważa Pani za słuszny, bo jednak doświadczenie jest potrzebne? Czy mają rację gazety, które określają to Gazeta Wyborcza, prosty program politycznej pseudoprywatyzacji, wprost jakoś podobnie?
Wie pan, to debata parlamentarna, jak Państwo sobie przypominacie, odbywała się w ubiegłym tygodniu na ten temat w związku z pytaniem poselskim. Są oczywiście za i przeciw, ale ja generalnie uważam, że jeżeli się chce zdynamizować ten proces prywatyzacji, trzeba brać ludzi nowych, ludzi, którzy rzeczywiście mają mają to przekonanie o tym, że z tym trzeba iść do przodu, że nie są powiązani być może tym starym myśleniem, nawet czasami wbrew sobie, prawda? I to jest ten najtrudniejszy problem w tym momencie, kiedy my z jednej strony musimy budować jednak inny system, a nawet zdecydowanie inny system, a z drugiej stawia się argument, że właściwie ludzi, którzy tam mają jakieś doświadczenia, się odrzuca. Teraz chodzi o to, czy te doświadczenia, które oni mają, pomagają w budowie nowoczesnego państwa, czy przeszkadzają. I to jest to zasadnicze pytanie. Ja mam wrażenie, że czasami w gospodarce w sposób istotny przeszkadzają.
Podobno ratyfikowany przez pani rząd konkordat gwałci kilkanaście ustaw, narusza równość religii wobec prawa i podpisany został w okresie, kiedy już rząd nie miał do tego plenipotencji. Czy to prawda? Komu potrzebna jest cała ta afera z konkordatem, która wybuchła?
Wie pan, ja już tak bym powiedziała z bardzo stoickim spokojem przyjmuję te wszystkie ataki dotyczące konkordatu, albowiem podkreślałam to wielokrotnie, że w moim pełnym przekonaniu ta, jak to nazywam, wrzawa, która powstała wokół konkordatu, jest naprawdę nieusprawiedliwiona. I z tych pytań, które pan tutaj zadał, chciałabym, mając tę możliwość, parę już od razu, <laughs> że tak powiem, no, torpedować.
Gwałci kilkanaście ustaw.
Po pierwsze, najpierw zacznijmy od tego, czy rząd miał plenipotencję, czy nie miał. Miał. Jak najbardziej miał, dlatego że w świetle małej konstytucji po uchwaleniu wotum nieufności prezydent ma do wyboru dwie drogi. Albo przyjąć dymisję rządu i działać dalej z tym samym parlamentem, albo nie przyjąć dymisji rządu, rozwiązać parlament i zarządzić nowe wybory. Prezydent wybrał w tym przypadku drugą drogę, a zatem uznał, że ten rząd powinien działać do wyborów i nie tylko na podstawie specjalnych pełnomocnictw danych przez prezydenta, ale na podstawie małej konstytucji. Do uprawnień rządu należy podpisywanie umów międzynarodowych, a konkordat to umowa międzynarodowa pomiędzy Polską a Stolicą Apostolską, a nie pomiędzy Polską a episkopatem. I w tej sytuacji rząd taką umowę międzynarodową podpisał w momencie, kiedy ona była na tyle wynegocjowana, że mogła być podpisana. I czy gwałci kilkanaście ustaw? Zawsze wprowadzenie umowy międzynarodowej wymaga zmian ustaw, ale w przypadku konkordatu nasi negocjatorzy zabiegali o to, ażeby w maksymalny sposób zachować status quo, czyli żeby zmian ustaw było jak najmniej. I w momencie, kiedy pan mówi, że zmian wymaga kilkanaście ustaw, to jest to naprawdę mało, bo normalnie w związku ze zmianą umowy międzynarodowej zmienia się kilkadziesiąt, czasami nawet jak w związku z Układem Europejskim kilkaset ustaw.
Ale czy zmieni się również te, która mówi o tym, że kościoły winny być równe wobec prawa?
To się nie zmieni, dlatego że w konkordacie jest wyraźnie zapisana zasada tolerancji i zasada zakazu dyskryminacji ze względu na inne wyznania. A ponadto zwróćcie przecież Państwo uwagę, że właśnie Sejm uchwala ustawy o stosunku państwa do innych kościołów i chodzi nam o to, żeby ta zasada była zapewniona.
A możliwość wkraczania księży katolickich do szpitali prowadzonych przez inne kościoły bez zgody dyrektorów?
No, to jest sytuacja tego rodzaju, co to znaczy bez zgody dyrektorów. To przecież wprost tak nie wynika. To jest znowu kwestia ułożenia pewnego zwyczaju korzystania, znowu pewnej kultury korzystania z tego zwyczaju. Nie można zapisać wszystkiego w umowie międzynarodowej, potem się dopiero to wprowadza i realizuje. Tak samo sądzę, na tej samej zasadzie przedstawiciel innego kościoła będzie mógł wejść, no jeżeli będzie, nie wiem, szpital.
A to bardzo istotne sformułowanie.
W moim odczuciu jak najbardziej.
20 79 11 20 57 53. Ktoś się dodzwonił. Witamy. Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pytanie do pani premier dotyczące giełdy papierów wartościowych. Właściwie można powiedzieć, obecny kryzys rządowy został jakby zapoczątkowany przez działania na giełdzie papierów wartościowych. Zaczęło się od, nie wiem, jakiejś psychozy aferalnej wokół prywatyzacji Banku Śląskiego. No, zaskutkowało to później zmianami, prawda, w Radzie Ministrów. I chodzi mi o to, jak pani premier ocenia obecną sytuację giełdową właśnie na tym rynku. I pytanie już bardziej prywatne, czy pani premier posiada akcje jakichś sprywatyzowanych przedsiębiorstw? Czy pani premier zainwestowała po prostu, no i czuje się jako inwestor współwłaściciel, czy też ewentualnie może gra na giełdzie?
To od końca.
Od końca i od końca najtrudniejsze pytanie, bo tak, nie mam żadnej akcji, ktoś mi powie, że mówię nieprawdę. Nie mam żadnej akcji. Nie gram na giełdzie. I z drugiej strony ktoś może powiedzieć, więc zależało jej na tym, żeby prywatyzować, prawda? I żeby była giełda, ale sama nie ma. Ja podkreślam, że jak się pełni funkcję publiczną, to każde działanie może być źle określone, ale tak to jest. Ja naprawdę, będąc pewien, ktoś znowu może to źle ocenić, ja nie miałam czasu zabiegać o swoje sprawy i czasami się zastanawiałam, że ludzie...
Ktoś powie, jestem niegospodarna, poznanianka.
Jestem niegospodarka, prawda? Niegospodarna, ale no nie mam ani jednej akcji niczego. I tak to wygląda. Natomiast gdy idzie o cały problem związany z giełdą, to ja mam pełną świadomość, że problem jest natury na tyle delikatnej, że nie można doprowadzić do załamania dobrego imienia giełdy, że nie można przez właśnie tego typu, bym powiedziała, o dużej mierze o podtekście politycznym kampanię doprowadzić do tego, żeby cały proces prywatyzacji, cała giełda została znowu zaklasyfikowana jako pewna nowa instytucja, która się kompromituje. Natomiast mam takie przekonanie, że chyba jednak ta hossa na giełdzie była przez pewien czas bardzo mocno i na wysokim poziomie. Dlatego teraz obserwujemy ten spadek, który, jak sądzę, nie jest upadkiem, załamaniem giełdy, tylko wyrównaniem.
Czas nam się kończy. Ostatnie pytanie, czy rokuje pani długie trwanie obecnej koalicji i rządowi?
Ja akurat rokuję długie trwanie tej koalicji, dlatego że uważam, że to są akurat dwie partie wywodzące się z poprzedniego aliansu, które mają zrozumienie i wiedzą, co to znaczy być przy władzy. I chcą być przy władzy.
A czy to dobrze dla Polski?
Wie pan, to znaczy, że dobrze. Zobaczymy, jakie będą efekty. Nie po słowach, ale po efektach osądzajcie.
Nie po słowach, ale po efektach powiedziała pani premier Hanna Suchocka, poseł gospodarna, mam nadzieję, poznanianka. Dziękuję bardzo za spotkanie w naszym studio, dziękuję za liczne telefony. Pani poseł nadal je odbiera, a państwa zapraszam w przyszłym tygodniu, w sobotę. Proszę dzwonić do pana Zbigniewa Religi. A więc do zobaczenia w A teraz konkretnie.